Witam z tej strony A C P T V albo Mariusz, jak tam wolicie widzowie. Yy, dzisiaj sobie zagram z moimi widzami. Odcinek będzie. Będzie co to ostatnio było, widzowie. Już mnie e, wywaliło. Wywaliło mnie. Wywaliło mnie. Widzowie, coś mnie wywaliło. Musimy czekać na moich dwóch widzów. Widzowie, widzimy się za chwilę, jak jedna osoba jeszcze dołączy. Witam was panowie widzowie. Gram sobie z moimi widzami. Weź tym. Widzowie, z moimi widzami gram. O kurczę, trzy na cztery. Jeden widz. Widzowie, gram z moimi widzami. Was, jak, jak chcecie tam spać, to Mariusz albo A C P. Kurde, już mnie eliminował. Aj, mi kiepsko idzie. Widzowie. Kurde tam. Na filmie, na poprzednim odcinku. Kurde! Przekrywam! Ja nie mogę! Już nerwisa mi bierze. Ja nie mogę, widzowie! Widzowie, chyba ja też... Ja nie mogę, już mnie nerwisa bierze. O, widzowie, a mi przegrywam. W poprzednim odcinku wygrywałem, a tu... Przegrywam. Z Choinesku też trzeba zagrać i odcinek nagrać. Kom w moim wziąłem ja, Jasek gram, tu za arena, co jest tu za arena? O, ja tu jeszcze jestem. O Boże, te do... No nie mogę. Nie się tutaj, nie. Trzeba jednego zabiłem. Musimy to się grupowo jakoś robić.
Tam mój widz u góry. Widzowie, już mi kiepsko to idzie. Po przy ostatnim odcinku dobrze szło, a teraz tutaj jakoś... Kurczę, apteczki nie mam. Żeby jakoś nam idzie. O, teraz mamy szansę. Teraz mamy szansę, widzowie, bo dwu, tym dwóm osobom wywaliło tego. Internet, teraz mamy szansę, gdzie oni są? Jeden to gra na telefony, to... Ho! Udana. O kurde, widzowie, udało się. O kurde, widzowie. Nie wiem już i nie wiem, ile ten film będzie trwał, ale na pewno nie za długi nie będzie, widzowie. Tu musimy to wykraść, to musimy wykraść. E, tutaj mi dobrze szło na tej arenie. Duża arena. O Boże, nie wygrałem. Ja się nam widzowie udało wygrać. No blisko było, blisko było, widzowie, blisko było. A tutaj cyk, widzowie. O. Mamy, no dobrze, że nam się udało. Żeby im tak często wywalał ten internet, widzowie. By wygrywało się. Mamy. Uratowałem cię. Uratowałem cię, mój drogi widzu. To dobrze, to dobrze, że im wywaliło. Mamy to! Hurra! Brawo, kart. Co ty z mojego wisa zabiłeś? Za ty, ty. Co, już piętnaście minut prawie trwa. Dobra, nie będę pisał, bo widzowie to chyba się skupisz na grze. Dobrze, dobrze. Elegancko, widzowie, elegancko. A ja apteczki nie muszę wziąć następnym razem. Wierzę was, proszę widzowie, wierzę w was. Tam miałeś. Mami to. O kurde, a się nam udało. O, no okej. No, o.
O kurczę, widzowie, już dwadzieścia minut. Prawie dwadzieścia minut. Widzowie, zaraz będziemy kończyć odcinek, bo kurde, nie chcę, żeby tak długo trwał. A tak. Z moimi widzami graliśmy, widzowie, jak odcineczek będzie już, postaram się, żeby był, żeby było szybciej. Nie wiem, do kogo widzowie wyjść, ale... Dobra, widzowie, dobra, widzowie, będziemy, musi, tak będziemy musieli wy-, wyciąć. To za długi film, nie chcę, żeby trwał. Widzowie, dzięki za oglądane. Zapraszam was na kolejny odcinek z, nie wiem, z jakiejś gry albo z Roblox, zobaczymy jeszcze. Kolejny odcinek to już niebawem jutro. No jest tu moim widzowie, tu z moim widzem grałem, Sigma i tutaj z drugim widzem. Postro-, pozdrawiam was, widzowie, a teraz sobie pogramy, tak sobie pogramy, a odcinek już nie wiem kiedy wstawię. Tu jest mój, mój, z moimi widzami widzowie nagrywam.